To jedna z najbardziej wstrząsających spraw, jakie w ostatnich miesiącach trafiły do prokuratury na Dolnym Śląsku. Śledczy nie mają wątpliwości. Dwudziestosiedmioletnia kobieta przez długi czas żyła w cieniu skrajnej przemocy, która stopniowo narastała, aż w końcu doprowadziła do jej śmierci. Teraz jej partner, trzydziestoośmioletni mężczyzna, stanie przed sądem i odpowie za zabójstwo, a także szereg innych wyjątkowo ciężkich przestępstw. Do zbrodni doszło w marcu ubiegłego roku na terenie powiat kłodzki. Ofiarą była młoda kobieta, mieszkanka regionu, która według ustaleń śledczych przez kilka dni była systematycznie maltretowana przez swojego partnera. Przemoc nie miała charakteru jednorazowego wybuchu agresji. Był to proces, w którym kolejne akty znęcania się stopniowo odbierały kobiecie możliwość obrony i ucieczki. Jak ustalili prokuratorzy, dwudziestosiedmiolatka była bita, zmuszana do spożywania alkoholu oraz poddawana przemocy seksualnej. Śledczy wskazują, że sprawca wykorzystywał zarówno przewagę fizyczną, jak i psychiczną, doprowadzając ofiarę do stanu całkowitej zależności. Przemoc miała charakter narastający i wyjątkowo brutalny, a jej skutki okazały się śmiertelne. Do śmierci kobiety doszło w wyniku ran tłuczonych głowy, poinformował prokurator Mariusz Pindera, rzecznik prasowy Prokuratura Okręgowa w Świdnicy. Zebrany w sprawie materiał dowodowy, w tym opinie biegłych, ustalenia medyczno-sądowe, jednoznacznie wskazują, że obrażenia były wynikiem wielokrotnych aktów przemocy. Śledczy podkreślają, że nie był to tragiczny wypadek ani pojedynczy cios, lecz finał długotrwałego znęcania się nad kobietą. W toku śledztwa ujawniono kolejne fakty, które dodatkowo obciążają oskarżonego. Okazało się, że trzydzieści osiem latek wcześniej stosował niemal identyczne metody wobec swojej poprzedniej partnerki, dwudziestoczteroletniej kobiety. Również ona miała być ofiarą brutalnej przemocy fizycznej i psychicznej, trwającej przez dłuższy czas. Oskarżanemu zarzucono znęcanie się w dwóch różnych okresach czasu nad wcześniejszą partnerką poprzez działanie ze szczególnym okrucieństwem, bezprawne pozbawianie wolności, bicie i stosowanie innej przemocy, grożenie, znieważanie, upijanie alkoholem oraz podawanie leków, przekazał P R A K. Pindera. Śledczy ustalili również, że w trakcie tych zdarzeń oskarżony wielokrotnie doprowadzał pokrzywdzoną do obcowania płciowego wbrew jej woli, a także utrwalał jej wizerunek w trakcie tych czynności. Z punktu widzenia prokuratury świadczy to o wyjątkowym stopniu demoralizacji sprawcy oraz o powtarzalności schematu jego działania. trzydzieści osiem latek nie jest osobą przypadkową ani wcześniej nieznaną organom ścigania. Jak informuje prokuratura, był on już wielokrotnie karany, w tym za przestępstwa związane z przemocą wobec kobiet. W związku z tym odpowiada w warunkach recydywy, co ma kluczowe znaczenie dla wymiaru grożącej mu kary.
Od marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku mężczyzna przebywa w tymczasowym areszcie. Prokuratura postawiła mu zarzut zabójstwa oraz szereg innych poważnych przestępstw, w tym znęcania się, pozbawiania wolności i gwałtów. Grozi mu kara od piętnastu lat pozbawienia wolności aż do dożywotniego więzienia. Sprawa z powiatu kłodzkiego po raz kolejny pokazuje, jak niebezpieczna i destrukcyjna może być długotrwała przemoc domowa. To także dramatyczny przykład tego, jak tragicznie może się ona zakończyć, jeśli ofiara pozostaje bez skutecznej ochrony i wsparcia. Śledztwo zostało zakończone, a pełny materiał dowodowy trafił już do sądu. Teraz o losie trzydziestoośmioletniego oskarżonego zdecyduje wymiar sprawiedliwości.